I teraz chciałbym Wam powiedzieć o takiej właściwości dataset. To jest ten element, to jest też atrybut, więc możemy zarządzać jego zawartością za pomocą setAttribute, ale też jest troszkę prostsza droga, właśnie właściwość dataset. Ten element zazwyczaj wykorzystujemy do tego, żeby zapisywać jakieś dodatkowe dane do naszych elementów i potem dopiero je prezentować użytkownikowi. Zazwyczaj wykorzystywane przy eventach, więc tutaj nie do końca pokażę Wam możliwości tego rozwiązania, ale samą możliwość pobierania czy ustawienia jak najbardziej mogę Wam pokazać i teraz to zrobię. Więc mamy jeden element UL, no to ten UL tak naprawdę nie zawiera tego elementu. Więc jeżeli ja się odniosę do tej właściwości dataset, czyli console log ul element dataset, wyświetlę go po prostu, no to mamy coś takiego jak dom string map, no i to jest obiekt, pusty obiekt, no bo nie zawiera, nie istnieje ten element. Natomiast jeżeli zrobię to dla console log li list, na razie wyświetlę, to tu mamy node list. Mamy dwa elementy, więc znów możemy albo zrobić pętlę for each, jeżeli chcemy się odwołać do każdego z tych elementów, ale jeżeli chcielibyśmy powiedzmy tylko się odwołać do pierwszego, no to możemy użyć sobie po prostu tego indeksu 0, czyli zrobić li list 0 i to jest ten pierwszy element, może ja go wyświetlę, żeby udowodnić, że faktycznie jest tylko jeden. No i mamy jeden. No i teraz jeżeli ja odwołam się do właściwości dataset, to zwróćcie uwagę, że to też jest ten sam typ obiektu, ale on już zawiera jakieś dane. I tu mamy dość istotną rzecz, że zwróćcie uwagę, że tu mamy samą nazwę ID i dopiero wartość. Więc tak to jest, że pomijany jest ten prefiks i po prostu nazwa to jest tylko ID, a tu jest jedynka. Więc możemy odwołać się do konkretnego elementu po kropce, czyli kropka ID, no i mamy tą jedynkę. Jeżeli chcielibyśmy zmienić zawartość tego atrybutu, wartość, no to musimy użyć znaku równa się i przypisać na przykład 111. Zapisuję i sprawdzam, czy faktycznie to zostało wprowadzone. UL, no i zobaczcie, data kreska ID mamy 111. Analogicznie mógłbym to zrobić za pomocą setAttribute, czyli li list, wybieram jeden konkretny element, może jedynkę tym razem, set attribute, tylko że teraz nie ID, a data ID i powiedzmy, że w tym drugim przypadku będzie 222. Zapisuję i sprawdźmy sobie, czy to faktycznie zostało zmienione. No i tak, pierwszy za pomocą dataset, nazwa ID równa się 111. W drugim przypadku mamy set attribute, cała nazwa, czyli data, ten prefiks, kreska ID i mamy dwójeczkę, jest faktycznie nadpisane. I w ten sposób możemy zarządzać sobie tymi elementami, albo w ten sposób, albo w ten sposób. To wszystko zależy od tego, jak Tobie wygodniej będzie. Jeżeli byśmy mieli jeden element, no to wtedy nie musimy się odwołać do kluczy, do indeksów, tylko możemy od razu zrobić ul element.dataset i chcemy ustawić name super menu, niech będzie. Zapisuję, no i sprawdźmy. No i zobaczcie, że zostało do UL-a przypisane data kreska name super menu. Oczywiście to wszystko, co ja tu piszę, to jest tylko działa w momencie, kiedy odpalimy sobie tą stronę. Tu w HTML-u nic się nie zmienia. To po prostu jest na czas działania tego naszego skryptu, to będzie zmieniane.